Superhero wtorki. Superhero wtorki. Superhero wtorki. E, bardzo super, bardzo wtorki. Cześć wam dzisiaj z Wizzu Wizualnie, ta gra nazywa się Marvel Heroes dwa tysiące szesnaście, już niedługo dwa tysiące siedemnaście, praktycznie na dniach będzie zmiana. E, ten bohater to jest... Chciałem powiedzieć Xavier, o matko, Weapon X, czyli Wolverine, czyli Logan... E, jak on ma Hewitt? James Logan Howlett. Howlett, jakoś tak. Jeden z najbardziej rozpoznawalnych superbohaterów w historii, zaraz po Supermanie i Spider-Manie. On jest... Nie, Superman, Spider-Man, Batman i on jest czwarty. Czy Batman jest przed Spider-Manem teraz? Nie wiem, to zależy od wiatru i kraju, w którym są badania przeprowadzane. W Polsce zapewne najprawdopodobniej najbardziej rozpoznawany jest w ogóle Batman. Ale to, to moja prywatna. Towarzyszył nam dziś będzie również przydupas czarny, yy, czarny Wolverine, więc jest spoko. Przepraszam za mój różowy dres, jak widzicie, nie czuję się jeszcze dobrze. Może o tym nie wiecie, nagrania z tego tygodnia będą bardzo mieszane, bo to jest ostatnie nagranie, które robię. Ten filmik idzie właściwie za parę godzin online, więc zobaczymy, co tutaj ma. Jako przyspieszenie ma skok z pazurami. Jako standardowy atak ma takie coś, a tu ma Rage'a. Rage'a to ja bym sobie przerzucił gdzieś indziej, ale to może zaraz jak sobie odblokuję jakiekolwiek inne skille. E, Wolverine to jest jedna z tych postaci, które nie... Znaczy, miały i nie miały szczęścia w filmach. Jest dzięki filmom bardzo popularny. <laughs> Trudno kojarzyć innego aktora niż ten, który obecnie gra, po prostu jest, jest nie, nie do przebicia. Ale problem jest w tym, że filmowy Wolverine w ogóle nie przypomina Wolverina z komiksów. To znaczy, jak spojrzycie na, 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 na Australijczyka, który gra Wolverina w filmach, to jest dość wysoki, spory koleś, który o, o, odpowiednio przypakował do roli, ma tą prezencję facjata, jest przez ludzi uznawana za dobrą i ogólnie wszystko jakby jest dandy i jest super. Problem w tym, że komiksowy Wolverine to jest niski koleś.
Thanks.
To jest naprawdę mały koleś.
Now we have eyes and ears inside the facility.
Eee, do tego z ryja jest taki niezbyt przystojny, aczkolwiek bardzo męski. O, w, te, w ten sposób bym to nazwał.
Co sprawia, że jeżeli patrzymy na, na, na te filmy z perspektywy tego, jak komiks był opowiedziany, no to jest to źle zrobione. Jak to ktoś stwierdził kiedyś, jeden z ludzi pracujących dla Marvela zresztą, to było jeszcze przed Marvel Universem, przed X-Menami, że jego wizja Wolverina była taka, nie pamiętam jak się nazywa ten aktor, który grał w Super Mario Bros. Mario, że gdyby go odpowiednio przypakować, wiecie, on jest mały, krąglutki raczej, ale jakby go przypakować, nie wiem, czy on jeszcze żyje, obojętnie, gdyby żył, <laughs> to, to przypakować go, dać mu pazury i idealnie jest Wolverinem z komiksu, że, że to jest ten koleś, nie? Zamiast tego mamy Hugh Jackmana, który jest wysokim, przystojnym gościem raczej, nie? I, i no to, to jest ten Wolverine, którego wszyscy teraz znają i wszyscy będą pamiętać, ale to nie jest ten Wolverine z komiksu. On bardzo się różni od tej komiksowej wizji Wolverina. Niekoniecznie może z charakteru. What the heck? Dodatki na Spidermana. Wiesz, jak widzicie, jestem przygotowany na event y, świąteczny. O, jeszcze to tu mam. Event świąteczny, którego, który miał być aktywny już wczoraj, a nie jest aktywny jeszcze dziś i z tego co wiem do wrzuty nie będzie aktywny, więc nagrywam na poczekaniu Wolverina. Ha! <clears throat> Tak, jedziemy. Szczerze wam powiem, że kolory dobrane do tego stroju są ekstra. Ten niebieski, bardziej wchodzący w jakiś steel czy coś takiego. Crimson, lekki dodatek, ale, ale wygląda dużo lepiej niż to, co w komiksie, ten taki jebitny niebieski kontra jebitny żółty i ten żółty tutaj jest taki, no, ale ten niebieski z tym współgra ekstra, zrobili to super. Ty, nie naśladuj mnie tam z tyłu.
What are you doing?
I przyznam się wam, że jak nie lubię melesów, to ta postać na razie mi się podoba.
Trying to keep them in the prison, remember? Have fun with that.
E, może dlatego, że to jest Wolverine, a ja lubię Wolverina. I, i po prostu, no co, no nie będę, nie, nie będę walczył z przeznaczeniem, wiecie o co chodzi, nie? Jest, koleś jest super i, i się cieszymy tym, co jest. E, więc jak zasiadam do growego Wolverina, to również, to również. Co ja dostałem właśnie? Nie zauważyłem. Coś, coś, coś mi wpadło fajnego. No, bierzmy. Nie! Okej. Jestem oazą spokoju, z wysoką gorączką. Nie.
I need a jolt!
Pom, pom, pom.
Zastanawiam się teraz, co się stało ze starym Riftem, Raftem właściwie, ze starą Rafą. Jesteśmy na zmienionej tej mapie prologu dla każdej postaci. I ta stara była śmiechowa, więc... Yy, znaczy śmiechowa, no była, była raczej cienka. Yy, I ją zamienili na, na, na tą nową, którą możecie oglądać teraz.
Guess I just graduated. Where's my diploma?
Jest ładniejsza zarówno graficznie, jak i, jak i, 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 i lepiej zorganizowana, jeżeli chodzi o tutorial dla nowych graczy, więc jakby ktoś chciał zaczynać grę, to ma teraz coś lepszego.
Good work taking down Living Laser. No wonder Fury speaks so highly of
A się zastanawiam, czy ta stara całkiem wyleciała, czy może robi za jakiś tam eventowy bonus, no bo wielu graczy kojarzyło tą, tą starą rafę bardzo dobrze, bo robili ten prolog tak jak ja tysiące razy z różnych powodów.
Slice them down.
Może, może jestem rekordzistą, jeżeli o to chodzi, ale przez chwilę myślałem, że to jest pisuar. Yy, ale why not? Ej, ta, ta postać jest naprawdę przyjemna do grania.
Waste of claws.
Jak nie lubię grać melesami, tak to jest całkiem, całkiem.
Yeah, yeah, let's keep going. Goodbye.
That should keep the rest of the cells locked up tight. I just wish you could have gotten here sooner to stop the bleeding.
W ogóle teraz Marvel ma w planach wykończyć X-Menów. Znaczy ma w planach, robi to kawałek za kawałkiem. I komiksy z X-Menami przestaną najprawdopodobniej istnieć. Dlatego, że nie pamiętam, czy Fox czy Sony ma prawa do ekranizacji, nie chce ich Marvelowi, Disneyowi oddać.
It's time to play.
I oni zarzynają X-Menów, bo co, co odcinek X-Menów to gorszy.
Check out my toys!
Yy, trzeba przyznać, że kilka przypadkiem wyszło spoko, ale chyba Sony, bo tam jest Amy Pascal i ten cała reszta. I próbują, oni nie próbują robić X-Menów, próbują swoją tam jakąś polityczną propagandę stosować. Mniej więcej takie coś, jak się u nas w Polsce dzieje w mediach i ogólnie naokoło, i jest tego dużo. I jakby to masakruje całą wizję
Got no time for your kind of crazy.
Goblin's down and the breakout is contained.
X-Menów i to nie działa, tego się nie ogląda dobrze, tam nie wiem, ze dwie części.
Director Fury is inbound and will be here momentarily.
A z tych nowych tylko jedna część jest do obejrzenia, z tych starych jedynka i dwójka była spoko, trójka jest w ogóle filmem nie, nie, który nigdy nie powinien istnieć.
This is worse than it seems.
Do tego macie jeszcze dwie części Wolverina, który nigdy nie powinien był powstać.
I hope you don't get airsick.
No i teraz leci trzecia część Wolverina, ale z tego co wiem już Amy Pascal kopnęli w jej kościsty zad i zajmują się tym całkowicie inni ludzie.
Better make this quick, huh? I have my own missions I need taken care of.
If Cap vouches for you, I guess you're okay.
Więc może, może trzeci Wolverine będzie pierwszym Wolverinem, którego będzie się dało obejrzeć.
Ben's a good guy.
W ogóle nie oszukujmy się, pierwszy i drugi X-Men to są filmy o Wolverine, zresztą trzeci też, ale trzeci jest nieudany.
Maybe someday he'll invite you to our poker games.
E, to są filmy o Wolverinie, nie o X-Menach. To są filmy, gdzie Wolverine jest głównym bohaterem i się akcja skupia na Wolverinie i wszystko jest dzięki Wolverinowi, nie?
Kid, you better learn to keep your mouth shut.
Więc yeah.
Ha, jak tak pomyślę, trochę... No, chodź tu.
Let's go flying.
Czemu ja... Aha, tu mam questa, bo tu mi się świeci ten... Hell's Kitchen. Eee, du, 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 du. Jesteśmy w domu Daredevila. Eee, to, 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 co ja miałem zrobić? Miałem rozdać moce. To tutaj mam taki fajny bajer. To, to, to i to i to mam. Nie, melee. Okej, na razie konfirmijmy to.
This old dog's got a new trick.
O, tak. A to drugie pod trójkę. Dobra, co to jest? A, Rage.
Hey, Psych. Still having fun being a leader?
A, to jest odzyskiwanie Rage'u, ekstra.
Hi. You can call me Agent Coulson.
E, I wracając, Marvel e, próbuje prawdopodobnie na życzenie Disneya wyrżnąć teraz wszystkich mutantów, bo aktualnie są
Logan, you are a mean mother.
Need a little backup, bub?
zabijani. I teoria jest taka, że mutanci powrócą jako... Co? Nie jest na tyle silny, że może podnieść? Nie. E, mutanci powrócą jako e, Inhumans. Że Inhumansi, Inhumansi to jest... Jeżeli ktoś z Was nie miał styczności z Inhumansami, to jest bardzo niewykorzystana marka Marvela, Marvela Disneya właściwie teraz. Bo Inhumans jest czymś w stylu yy, Gry o Tron w kosmosie. Macie te wielkie rody, które się tłuką, mnóstwo tych, tych, tych zagrań za plecami, wbijania noża w plecy właśnie. No ogólnie Inhumans to jest patent na serial, który idzie w klimacie Gry o Tron, tylko z większym rozmachem i z większym rozpierdziu. Z tym, że Inhumans przybywają na Ziemię, Inhumans są czymś w stylu kosmicznych, no, mutantów od biedy można to tak nazwać. I, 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 i przy okazji załatwiają mutantom Exodus. Znaczy się wszystko ginie, ludzie normalnie zamieniają się w mutantów, a mutanci w styczności z tą mgłą, czy tam dymem, czy co to, to jest, giną.
Yeah, yeah, let's keep going.
To jest śmiechowe, bo najpotężniejsze istoty na, na jedne z najpotężniejszych istot na planecie, wiecie, Magneto, nie wiem, Storm, która jeszcze nie została w komiksie bodajże ubita, ale, ale niedaleko jest. Wolveriny, te, tamte, siamte zostają ubijane przez, przez mgłę zieloną chyba nawet, więc spoko, ale o ile dobrze pamiętam, to znaczy dobrze pamiętam, teoria jest taka, jeżeli dobrze pamiętam tę teorię, to chodzi o to, że mutanci powrócą w jakiś sposób jako Inhumans, czyli nie będą już mutantami, tylko będą Inhumansami i filmów z nimi nie będzie mógł dalej robić tam, nie wiem, Sony czy Fox, ale chyba Sony.
Guess I just graduated. Where's my diploma?
I numer jest taki, że <sighs> Wciąż będą mieli prawa do ekranizacji tych części, tfu, tych części, tych historii, które były zrobione e, pod szyldem mutantów, a tego jest od groma, więc to nie jest ten. Nie będą mogli pójść nigdzie do przodu z tym i, co ważne, e, Marvel Disney będzie mógł wprowadzić swoich mutantów do, do Marvelversu jako Inhumansów, czyli Wolverine, czy tam e, X dwadzieścia trzy, nie pamiętam jak ona się nazywa, ale to znaczy jej imienia technicznego pamiętam, właśnie pamiętam tylko X dwadzieścia trzy, czyli że klon, że Wolverina, że ten i, i jedna z moich ulubionych mutantek, jeżeli o to chodzi. Eee, Magneto, Cyclops pewnie, Xaviera pewnie też ob, mm, ożywią, ale nie. Xavier mnie jakoś nie rozczula. Absolutnie. Więc ja. No chodź tu. <laughs> Jak dostał! Dostała w sumie tak. Go. Die. Don't, don't waste my time. Da się tędy? Nie da się tędy, ale nasz kumpel prze, przeskoczył. Spoko. Lecimy dalej. W którym poziom mamy? Siódmy. No to powoli zbliżamy się do, do wbicia ten. Bardzo ciekawi mnie, jakie kostiumy dla niego mają. Ciekawi mnie to z prostego tego powodu, że, że Wolverine się przy... W ogóle filmy w kostium... Filmy w kostiumach.
Running on empty.
Kostiumy w filmach! Filmy w kostiumach, come on, Wizzu! Gorączka to jeszcze nie koniec świata. E, filmy w kostiumach, tak, filmy w kostiumach, kostiumy w filmach e, są kompletnie nieodpowiadające tym komiksowym. Chodzi o to, że e, X-Meni to jest dość specyficzna marka, e, która opiera się na mówieniu metaforycznie o bardziej skomplikowanych problemach niż teoretycznie można mówić w komiksie o superbohaterach, bo wiecie, w komiksie o superbohaterach walczymy ze złem. A komiksy z Marvela mówią o odrzuceniu, nie wiem, o wykluczeniu dla, załóżmy, homoseksualistów czy, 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 czy osób chorych. No ogólnie e, mutanci są metaforą na wiele rzeczy w, z naszego świata. I to są historie opowiadane w taki sposób, że może przeciętna osoba sobie tam siąść i ha, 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 przeczytać komiks o superbohaterach, albo zastanowić się, co, co ten komiks jeszcze opowiada.
Let's make this quick, huh? I have my own mission taken care of.
I twórcy filmu próbowali iść tylko w tą drugą stronę, to znaczy przypadkiem, bo nie wydaje mi się, żeby to było celowo, yy, tylko w stronę tej metafory, czyli mówią dosłownie to, co w, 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 w komiksach było metaforyczne, co nie do końca działa, nie do końca działa tak, jakby twórcy chcieli. Między innymi dlatego, że na przykład nie można ubrać w żółto-niebieski spandex czy, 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 czy inny, jak to się nazywa, w gumę, gumowy strój swoich bohaterów, bo to będzie bardzo sztucznie wyglądało, więc poszli w tym kierunku, że bohaterowie ubierają się normalnie, ewentua- ewentualnie mają jakieś fajne czarne stroje i nawet żartują z żółto-niebieskich stroi, że to jest dla kretynów, co jest obrażające dla fanów komiksu zresztą. Nie najlepszy wybór i nie, nie najlepszy dobór słów. Ale, ale nie narzekajmy. Dzięki temu mieliśmy kilka fajnych odcinków, więc dawać mi rage'a. W ogóle śmieszy mnie to, jak Wolverine jest traktowany w filmach, jakby to był w pełni normalny koleś, a on jest tak na pół bestią, on czasem całkiem traci kontrolę nad sobą, dostaje berserkera i, i jest e, zwierzęciem, idzie i, i bije i morduje, a w filmie w ogóle telepatycznie da się z nim porozumieć. Jest, jest to tak zorganizowane, że ktoś nie czytał do końca komiksu, no ale ja... Mówiąc o wykluczeniu, to, to tego, tego kawałka tematu nie tknęli, bo, bo niewygodne, bo nie robimy z Wolverina bestii, nie? Bo Wolverine ma być tym bohaterem, z którym widz ma się zidentyfikować. Bo nie to, że zidentyfikowanie się z Wolverinem jest, nie jest fajne, tylko zidentyfikowanie się z Wolverinem na siłę do mnie nie przemawia.
Yeah, yeah, let's keep going.
Zobaczmy, co my teraz możemy tu jeszcze sobie wrzucić. To. I to. Aha. Dobra. Aha. Confirm.
This old dog's got a new trick.
Wrzućmy to tutaj. I wrzućmy to. A, to jest passes. No to zróbmy może tak. O. To robi nasza trójka. To robi na... Aha. <laughs> Lewa, prawa. Ending sweep, lody sweep. Fury! Przeskoczmy. Jakoś nie udało nam się jeszcze wylepszyć postaci na maksa, dlatego że nie ma żadnego eventu trwającego, a ja żadnych potek nie odpalałem, ale dobra. Ktoś w super kostiumie. LOL. <laughs> Te kostiumy po rozbudowaniu są fajne. Nie wiem, czy to jest kostium, czy, czy kostium z bonusem. Z bonusem raczej, bo widać te płomyczki yy, ośmiobitowe, ale to chyba z Prima Aprilis było ten yy, dawane. To znaczy dawane, można było sobie wtedy to zdobyć. Suńmy Wolverine! Właściwie to powinienem to zlać i przeskoczyć na tą mapę do, do, do ekspienia, tam pójdzie nam szybciej. Take down. Tak w sumie można by uczynić.
Ratujmy policjanta, złapmy. O! No.
Don't everybody congratulate me at once.
<laughs> Dobra, nie będzie to potrzebne. Proszę Państwa, to był dla Was Wolverine yy, wraz z przydupasem Wolverinem, yy, team-upem. Postać bardzo fajna, jestem zdziwiony, że mi się tym podobało grać. Nie spodziewałem się szczególnie, że, że przydupas, z którym biegałem na innych postaciach, całkowicie do mnie nie przemawia. Uważam, że jest chyba najgorszym przydupasem, z jakim miałem styczność. To jednak nie będę ukrywał, że, że bardzo, bardzo fajnie się tym grało.
This old dog's got a new trick.
Okej, zobaczmy to i to jeszcze. Co on tutaj ma? O, nice. Ten jego motor. Ten jego motor był taki niebieski. Fajne to jest, fajna jest ta moc. Jego. A, to jest jego moc tego, czyli ja tego nie muszę mieć na pasku, yy, bo to jest jego moc podróżowania. Bo ride. Jak naciskam Q, to on skakuje na motor i sobie jedzie. Fajnie by było, jakby za każdym razem to był inny motor. A to jest ładowane. Dobra, proszę Państwa, Wolverine. Który właśnie rozwalił policyjny samochód. Policjant udaje, że nic się nie stało, bo z Wolverinem się nie zadziera. Mister Adamantium, ja wam dziękuję za uwagę i hej! Ha, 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 moja ulubiona część programu. Może mi gorączka spadnie. Lecimy na sam dół. Wolverine. Wolverine All New Marvel Now Costume. Okej. Okay. Wolverine Classic Brown Costume. Ten klasyczny kostium do, nie do końca przemawia, ale spoko. Wolverine Fear Itself Costume. Eee, nie. <laughs> Wolverine Leather Fang Costume. <laughs> Wolverine Patch Costume. To ten bardziej w klimacie filmów, powiedzmy sobie. Wolverine Ronin Costume. To w komiksie było, ale też w filmie było, ale to było złe w filmie, więc uznajmy, że to jest z komiksu. Eee, Wolverine X-Men Uniform Costume, ten do mnie nie przemawia w ogóle. Ten, o, o, nasz przydupas ma ten, co będzie zaraz obok, ale to jest taki sam, tylko w innych kolorach jakby. Chociaż nie taki sam. Trochę się zmienił. Eee, Wolverine X-Force Costume, czyli to jest X-Force, to nie jest czarny Wolverine, tylko...
Remember, kid, only losers play fair.
Ale śmignął! No i wróciliśmy do początku, czyli Wolverine All New Marvel Now Costume. Nie wiem. Ze wszystkich najbardziej mi się podoba ten, który ma na sobie jako startowy, co jest